Czy cierpisz? Posłuchaj tej modlitwy, a Twoje życie się zmieni. Wszechmogący Boże, dziś stoję przed Tobą w całej mojej słabości. Panie, byłeś ze mną każdego dnia mojej życiowej podróży. Wiesz wszystko. Znasz mnie najlepiej. W tej chwili moje serce nosi wielki ciężar, a moje życie rozpaczliwie potrzebuje Twojej pomocy. Czuję się słaby i nie mogę poradzić sobie z trudną sytuacją bez Ciebie. Ufam w Twoje nieskończone miłosierdzie, w Twoją nieskończoną mądrość i w to, że troszczysz się o mnie jak najlepszy ojciec i nie pozwolisz mi cierpieć. Powiedziałeś: kołaczcie, a otworzą wam. Ewangelia Mateusza 7:7. Wierzę, że nawet wiara tak mała jak ziarnko gorczycy może przenosić góry. Proszę Cię w imię Jezusa Chrystusa i w imię Jego cierpienia, abyś oczyścił mnie z moich grzechów i uwolnił od stresu i bólu związanego z moim przeznaczeniem. Dziękuję za modlitwę ze mną. Proszę, kliknij link WhatsApp na pierwszej stronie mojego profilu, aby dołączyć do quizu katechetycznego za darmo. A kapłan będzie modlił się za Ciebie i Twoją rodzinę. Nie zapomnij zasubskrybować. Niech Bóg błogosławi tych, którzy dzielą się tą modlitwą.